Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem na przekopie Mierzei Wiślanej. Proszę bardzo. Tu jest most, tam jest Mierzeja, tu jest parking, pełno ludzi. Wykonany przekop dzięki Jarosławowi Kaczyńskiemu. Niestety będziemy albo stety stawiali mu pomniki. Coś takiego było już za Batorego próbowane robić, ale niestety się nie udało. Różnica poziomów tu żaglówki 1,5 metra. Już tyle lat chcieli przekopać, nie przekopali tego. A żeśmy pokazali gest Kozakiewicza ruskim i zrobiliśmy to, bo do tej pory tylko stąd, żeby przepłynąć na morze, trzeba było cieśniną pilawską każdorazowo prosić się o przepływ. I co? I teraz mamy 4,5 metra głębokości. Widzicie, jaka szerokość. Jakieś stateczki zawsze się przepłyną. Idę pokazać dalej. A tutaj tak się ruch odbywa. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I tutaj jest dobrze widoczne o zamykadło, śluzy, proszę bardzo. Czekają na wyrównanie poziomów wody. I kapitan portu Nowy Świat.
Żaglówki przepuszczać.
Proszę.
Wiesz? Na tym przejściu jesteśmy, na przekopie. I droga.
I odsunęło się. Na końcówkę się załapałem.
Atsidarė.
Proszę bardzo. I będą przepływały jachty.
Dabar ilgainiui tada
Poziom wyrównany, proszę bardzo.
duris
Tych wody. I teraz można wypłynąć. Elbląg nie chce na razie, ale niedługo będzie, jak pogłębią tor wodny do Elbląga w tamtym kierunku. No to i będą stateczki wypływały.
Čia va tiek.
Na razie turystyczne, ale niedługo już będzie
Ne kanalas, miestas jis yra prie marių.
jak trzeba wszystko.
O
No i żaglóweczka pierwsza leci. Proszę bardzo. I zaraz będą szły następne.
tada leidžia.
I flotylla płynących jachcików przez przekop. Jestem na dole.
No i mamy tutaj most, który się odsunął, będzie się nasuwał. Proszę. Tu się kręci. Most tutaj zachodzi. Można, można. No tam widać różnicę w wodzie. Czarna i taka zielonkawa. I zasuwy. Trzeba było teraz chyba opuścić tutaj, włączyć, opuścić. Tam chyba jest niżej albo wyżej, nie wiem, po tamtej stronie zasuwy. Trzeba było podejść. I tutaj jest tyle wody, a tutaj jest ile wody? Tyle. Wyżej chyba. Tutaj. No i tu.
Idziemy na parking.
No i jedna się zamyka, druga się otwiera. Tutaj jest Mierzeja Wiślana. No i wszystko. I zobaczcie, akurat jestem, wpływa statek tutaj do środka. Zaraz wam pokażę. Widzicie? Ja nie widzę, ale on tutaj wpływa do środka, do śluzy, do przekopu. Czyli jednak coś płynie. I duży. Duży, teraz dostał zielone światło. On będzie wpływał tutaj do śluzy. No musi tak wymanewrować, żeby tu wlecieć. Niestety to jest wycieczkowiec. To jest atrakcja jednak duża. Stanie, wyjdą, przejdą. No i cześć, przyjedźcie tu, to zobaczycie. No i tu dane techniczne, głębokość 5, techniczna 1, ja mówię 4,5 może tego. Długość całkowita śluzy 269 metrów, most 61 metrów, szerokość 25. Co tam jeszcze? Falochron 568 metrów, tu chyba 100-metrowe mogą wpływać. Ach, ale także tak to jest. Sobie możecie popatrzeć, jak to wygląda.